Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia. Poezja i winyl to spotkanie w ramach Chorzowskiego Winyl Festiwalu. czternastego maja w kawiarni Kamienica zebrani goście mogli posłuchać utworów Marka Grechuty w wykonaniu aktora teatru rozrywki Kamila Franczaka.
Ponadczasowość to jest, myślę, bardzo dobre określenie tej twórczości, bo piosenki, które mają po kilkadziesiąt lat, można spokojnie dziś zaśpiewać, można dziś przełożyć na dzisiejsze czasy, ponieważ może i zmienia się otoczenie, trochę zmieniają się ludzie, ale mechanizmy rządzą nami takie same i sposób opisywania świata w piosenkach Marka Grechuty wraz z jego wszystkimi współpracownikami, którzy kreowali wówczas te piosenki, jest naprawdę ponadczasowy i opisuje sytuacje, które dziś zdarzają się również na co dzień. I te dobre, i te mniej dobre, i te naprawdę przykre, tak jak na przykład w, w utwór Wolność. To jest, to jest mój ulubiony utwór, który dzisiaj również zagramy w Kamienicy, bo to jest jeden z najpiękniejszych utworów traktujących w ogóle o wolności, jaki znam na tę na tę chwilę z, z polskiego repertuaru.
W dalszej części Nina Siwy z pomocą kolekcji płyt winylowych opowiedziała o twórczości najważniejszego przedstawiciela polskiej poezji śpiewanej.
W ostatnim meczu P G N I G Superligi Kobiet w hali przy ulicy Dąbrowskiego piłkarki ręczne K P R Ruchu Chorzów przegrały z Koroną Handball Kielce trzydzieści do trzydziestu sześciu.
Miałem nadzieję, że dzisiaj tutaj zawalczymy i, i wywalczymy te trzy punkty. No, pierwsza połowa wyglądała dobrze, no niestety w drugiej gdzieś zabrakło trochę zimnej głowy, a dodatkowo sytuacje, których nie wykorzystaliśmy stuprocentowe, zaważyły o tym, że zespół z Kielc złapał wiatr w żagle i poszedł za ciosem. No, wykonaliśmy wspólnie cel z zespołem, tutaj celem było utrzymanie bezpieczne, to utrzymanie już było pięć kolejek przed końcem ligi i myślę, że tutaj duże brawa dla dziewczyn, że podjęły rękawice, że walczyły do samego końca.
Mecz chorzowianek z Koroną był także pożegnaniem z własną publicznością trenera K P R Krzysztofa Przybylskiego, który po tym sezonie przestaje prowadzić drużynę niebieskich. Lunch w Chocho, kawa i książki w dopełniaczu, śląskie pamiątki i treski w sklepie Gryfnie. Już niebawem będzie się działo na chorzowskim rynku. siedemnastego maja ogłoszono najemców rewitalizowanego jeszcze głównego placu w Chorzowie.
Chcemy, żeby rynek stał się sercem Chorzowa, żeby tutaj można było przyjść, posiedzieć, spędzić czas, ale nie tylko siedząc na kawie, ale spotykając ciekawych ludzi, biorąc udział w koncertach, uczestnicząc w różnych imprezach aktywizacyjno-kulturalnych, bo ich jest bardzo dużo.
Będziemy sprzedawać śląskie treski i generalnie tym promować Śląsko Gotka i cały Śląsk. Nie, no to będą treski, ale oczywiście też różne inne gadżety i ubrania.
Planujemy otwarcie za miesiąc, bo to w okolicach końca czerwca, Resto bar, czyli taką funkcjonalność śniadaniowo-lunchowo, wieczorno-klubową.
Muzyczną. Lokal otwarty od godzin porannych do godzin wieczornych z dużą aktywizacją przy współpracy z chorzowskimi instytucjami kultury i Urzędem Miasta Chorzów, jeżeli chodzi o zakres pewnej szeroko pojętej kultury.
Prócz pawilonów na rynku montowane są miejsca do siedzenia, gdzie będzie można wypocząć pośród zieleni. Na centralnym placu miasta stanie czterdzieści drzew i trzy tysiące krzewów. Przebudowa chorzowskiego rynku to obok budowy Muzeum Hutnictwa największa inwestycja ostatnich lat w Chorzowie. Kosztuje około dwadzieścia pięć milionów złotych i trwa od końca dwa tysiące siedemnastego roku. Wieża zegarowa czy podziemia to niedostępne na co dzień zakamarki chorzowskiego magistratu. Wieczorem siedemnastego maja w ramach Nocy Muzeów Urząd Miasta w Chorzowie otworzył drzwi i zaprosił mieszkańców na nocne zwiedzanie.
Pokażemy tą najstarszą część, bo jak wiemy, może wydawać by się mogło, że budynek jest jednolity, ale budynek składa się z dwóch części, z części starej, dziewiętnastowiecznej i z części przebudowanej w okresie międzywojennym. Stanowi to teraz jednolitą całość, ale generalnie są to dwa budynki. Pokażemy stare dziewiętnastowieczne części piwnic, potem przejdziemy do tych nowszych, poopowiadamy historię tych piwnic. Stamtąd udamy się do sali sesyjnej, też pięknej, zabytkowej sali sesyjnej wykonanej w stylu Art Deco. No i stamtąd udamy się do gabinetu prezydenta, gdzie osobiście prezydent będzie gościł swoich mieszkańców, no i odwiedzających urząd. Po wizycie w gabinecie prezydenta myślę, że największa atrakcja zwiedzania urzędu, wyjście na wieżę widokową, gdzie można oglądać panoramę miasta.
Oprócz zwiedzania urzędu organizatorzy przygotowali wiele atrakcji towarzyszących. Na ulicy Jagiellońskiej pojawiły się food trucki, a także strefa animacji i konkursów dla najmłodszych. W chorzowskiej Sztygarce każdy miłośnik winyli mógł znaleźć coś dla siebie, a wszystko to za sprawą wielkiej giełdy płytowej, zorganizowanej w ramach tegorocznego Winyl Festiwalu, skupiającego osoby, dla których gramofon nie jest wcale reliktem przeszłości.
Ja już kiedyś miałem w dzieciństwie gramofon typu Bambino, to, to, to kiedyś było, potem się pozbyłem z przyjściem C D, pozbyłem się tych płyt, teraz żałuję i znowu odbudowuję jakby swoją płytotekę, bo jednak kiedyś może człowiek tego nie doceniał, ale, ale jest coś w tym, w tym, tym trzasku tego winyla, w tym, w tym, w tym odsłuchu, to, to jest jednak, jednak inna, inna muzyka trochę, inaczej się ją odbiera.
Nasza mama kiedyś kupiła gramofon do nas do domu i po prostu świetnie się z tego słucha, naprawdę. Mamy dużo C D-ków też w domu, ale uwielbiamy po prostu słuchać z gramofonu, bo się tak rozsiadamy, sobie słuchamy tego, spuszczamy igłę. Jedyne co jest złe, to trzeba wstawać i zmieniać stronę, no ale no. I tak to jest po prostu świetne, jak się słucha muzyki z gramofonu.
Wielka Giełda Płytowa to wydarzenie towarzyszące każdej dotychczasowej edycji Winyl Festiwalu.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.